Wiążemy duże nadzieje z tym spotkaniem. Chcemy w sposób przemyślany i długofalowy zorganizować działania badawcze, które będą wyraźnie, konkretnie przekładały się na praktykę, które będą właśnie wzmacniać argumenty na rzecz dobrej edukacji wczesnej.
Poprosiłam o motto seminarium. Będę starała się, żeby to motto nam przyświecało cały czas. To zapoczątkowanie debaty jest bardzo ważne i ja traktuję to jako cel nadrzędny.
That in fact there's a good balance central government and the municipalities.
Decentralizacja naprawdę działa, ponieważ sprawia, że mamy do czynienia z lepszą harmonią pomiędzy rządem centralnym a jednostkami mniejszymi, takimi jak gminy.
Specialized subsystems and support agencies are needed to undertake specific system tasks, maintain standards
Potrzebne są również organizacje wspierające, które będą działały na rzecz zrealizowania zadań i podtrzymania standardów.
designing training properly. Centers should be mandated. Now, I believe that in the new school curriculum that you have, that there is some mandated cooperation between the schools and the early childhood centers.
Szkoły powinny ze sobą lepiej współpracować, razem z placówkami dla małych dzieci. Wydaje mi się, że taka współpraca istnieje, natomiast z tego, co czytałem dotychczas, cała kwestia przejścia z wczesnej edukacji do edukacji podstawowej nie jest satysfakcjonująca, zwłaszcza w Polsce.
But from what I read, though, the whole question of transition is not very satisfactory here in Poland. But we're moving in the right direction. But it is a very important
Poland, where it's very hard to ensure a continuous child development, especially from children who leave preschool to compulsory primary school.
Bardzo dużym problemem w Polsce jest zapewnienie ciągłego rozwoju dziecka, szczególnie w przypadku, kiedy dzieci przenoszą się ze szkoły podstawowej do szkoły, z przedszkola do szkoły podstawowej, ale wielu krajom udało się to rozwiązać.
Well, how did countries solve this? One strategy is to align the curriculum with the broader quality goal. Already, preschools are being assessed.
Bardzo ważne jest również to, aby sposoby oceniania były tutaj zgodne i spójne.
Curriculum.
To, co będę mówiła o szkole, jest moim głosem na temat szkoły jako systemu. Dlatego też z radością słuchałam tych referatów, które odnosiły się właśnie do systemu, ponieważ zbyt często sięgamy po taki argument, że wszystko w szkole zależy od nauczyciela. Otóż bardzo wiele zależy od warunków systemowych, w tym również od pewnej wspólnej takiej kolektywnej świadomości myślenia o tym, czym są dzieci, czy kim są dzieci, czym jest dobra edukacja i czym jest ich rozwój.
W tej chwili tworzy się specjalne zespoły, które mają diagnozować sytuację poszczególnych uczniów, albo z większymi niż przeciętne problemami, albo tych bardzo zdolnych, i mają opracowywać plan pracy z takim dzieckiem. Proszę Państwa, zobaczymy, jak to wypali w praktyce.
Uważamy, że tylko współpraca władz samorządowych, rodziców i nauczycieli stworzy naprawdę dobre, rozwojowe środowisko dla małych dzieci.
Basic challenge I think that you have, at least I would think it's a main challenge, and that is the question of demand.
Jest jedno podstawowe wyzwanie, które tutaj widzę w Polsce. Jest to kwestia zapotrzebowania, popytu na usługi związane z wczesną edukacją.
Demand for early childhood services. From what I gather, if, for example, bringing 6-year-olds,
Trwa duża dyskusja na temat tego, czy sześciolatki powinny pójść do szkoły.
providing for 3-year-olds,
Będzie to ciężkie zadanie dla Polski w obecnych czasach, ponieważ trendy ekonomiczne przemawiają przeciw nam
as I say, the economic trends are against you, the social trends are not so good, and of course the culture of the country for the moment is at a position where most women would think, well, it's my responsibility and will not demand services.
oraz kultura polska jest w takiej pozycji, gdzie większość kobiet będzie zdania, że to jest ich odpowiedzialność zajmować się dziećmi w tej grupie wiekowej i nie będzie stanowiła popytu dla tego typu usług.
But with good advocacy, that can change.
Gminy nie mają z jednej strony funduszy, z drugiej strony myślę, że jest to też sprawa pewnej świadomości osób, które na poziomie gminy decydują o opiece nad dzieckiem, pewnej kultury edukacyjnej, której niestety jeszcze na poziomie gmin nie mamy.
Jeżeli popatrzymy tylko na Warszawę, przepraszam, ale tylko stąd mam dokładne dane, to w roku 2011 do dzisiaj w Warszawie dzieci do lat 7 w placówkach umieszczono ponad 300, natomiast rodzin zastępczych zawodowych mamy 14. To pokazuje, co się będzie działo od 1 stycznia 2013 roku, kiedy nie będzie można wydać postanowienia, sąd nie będzie mógł wydać postanowienia o umieszczeniu dziecka w placówce i nie wiadomo, w jaki sposób te sprawy będą rozwiązane.
Jeden praktyczny wniosek, jaki wyciągnąłem podczas naszego seminarium. Otóż tworząc ten nowy zespół, zadbam o to, żeby był skojarzony z pracami, które już się toczą, koncepcyjne nad badaniem gospodarstw domowych, gdzie będziemy szeroko, szeroko penetrować podejście do uczenia się przez całe życie od zera do nieskończoności. Właśnie w oparciu o badania, o podejście do gospodarstw domowych, nie poprzez instytucje edukacyjne, ale poprzez gospodarstwa domowe. Dziękuję serdecznie.